Witam serdecznie, z tej strony Baca. Dzisiaj zaprezentuję Wam, gdzie znajdziemy Clock do The Prankster's Peace misji. Widzicie, zebrałem go tutaj. Był watch, zegarek, a nie zegar, no więc ta misja źle tu wskazuje. To jest ten Abandoned House i on jest tu. Znajduje się, tu mamy Golden Field i tu mamy na wschód, mamy Star Groves. Tu mamy ten Abandoned House i tam w środku był ten watch, no ale tu mamy, widzicie, Dead Swordsman, cztery pięciu przeciwników, czternasty, piętnasty level tutaj miałem.
The wind bear claws.
Jakoś udało mi się to szczęśliwie ich zabić. No i też ta strefa jest, jak widzicie, czerwona,
That's mine now.
czyli pięć, przy, podczas śmierci pięć traci się nieprzypisanych unbound przedmiotów, więc uważajcie tutaj, bo tu solo to naprawdę ciężko. No i, no i mamy to, widzicie, kliknąć potem to pudełko, no i jakby ono tam się połączy, się tu zapakuje niby, no i mamy ten Ticking Piece Present. No i potem mamy pogadać z Lily Baxter. No Lily Baxter to już wiecie, gdzie się znajduje. No jest tutaj. I stąd potem jedziemy tu do Lily Baxter, żeby z nią porozmawiać. To wszystko w tej misji. Do zobaczenia.